Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy The Hat Man. Hat... Hat... Przepraszam, ale nagrywam odcinek po odcinku, więc nie wiem, jak tam pisaliście w komentarzach. W, w każdym razie zagrajmy w The Hat Man Shadow Ward. Nie hejtujcie za wymowę. Yy, dobra. Dowiedziałem się kilku, kilku rzeczy od Czaka. Pozdrawiam oczywiście Czaka i, i Kasię. I Marcelkę. To co? Lecimy od nowa, bo niestety nie, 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 nie zapisaliśmy. Nagrywa się, nagrywa ideolo. Ba, dajcie łapkę w górę. Dobra. Nagrywamy od nowa, ale wiemy już przynajmniej, co trzeba zrobić. W każdym razie chyba zapomniałem ściszyć dźwięki z gry. Aha, zapomniałem ściszyć dźwięki z gry. Kurde bele. Dobra, tu się działa ta akcja. Pam, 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 pam. Tu wiemy, co się dzieje, więc, więc, więc... Idziemy tu, bierzemy to, nagle za nami się pojawia Faciu. Albo nie? Tutaj powinien się pojawić ten... Albo losowo się pojawia. Dobra, w każdym razie zadanie jest takie. Żeby zbierać te kartki, uciekać tym samym przed tym faciem. Tak. O, dobra. Takie jest nasze zadanie. Ym, mamy siekierę zdobyć, o właśnie. Dobra, siekiera i siedem. Bam, bam. Dobra. Zapomniałem jeszcze dźwięków z gry, ale dobra, no. Chyba że czekajcie.
Dobra. Zrobiłem cięcie, więc nie gniewajcie się, ściszę dźwięki z gry tylko. Yy, tak, tak, tak. Nie, są ściszone, jest dobrze. Dobra, nieważne, nagrywamy dalej. Trzy, cztery.
Bam! Dobra, lecimy dalej. <clears throat> eee, he, he. Dobra, mamy latarkę. W każdym razie gra polega na tym, żeby bez względu na to, czy nas goni ten faciu, czy nie, to żeby zbierać te kartki, bo to jest ważne. Ktoś chodzi na górze.
Te pomieszczenia są chyba losowe. Muzyka? Nie, ta gra serio jest taka creepy. What the? Aha. W oknie nic nie ma, dobra. Kartki, kartki. Dawać mi moje kartki. Dobra, jest kolejna. Chwila, zapytamy się Czeka w ogóle. Ile kartek trzeba zebrać? Dobra. Nagrywam, nagrywam. Czaku, ile trzeba zebrać kartek? Jest chyba gdzieś... Gdzieś tutaj! Tak, znalazłem go. Gdzieś tutaj była, dobra. Idziemy dalej. Nie zwracam uwagi na to, że ktoś tam jest czy nie. Szukamy kartek. Bez względu na to, czy ktoś nas goni, czy nie. Jak słyszymy takie... Lecimy dalej. Mamy kartkę, dobra. Dobra, dobrze się nagrywa, sprawdzę tylko. Mhm. Dobra, jest git. Jezu, lampa. Mhm, prześwietlenie, dobra. Ha, dobre żarty. Znowu ta muzyka. Ale kartki tu nie ma. Nie, tu też raczej nie ma. E. Dupa, kartki nie ma. <gasps> Nie, do kibla nie pójdę.
Dobra, mamy kartkę. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Wiem, że tam ta postać się zbliża. Tutaj nie ma kartek. Nie, tutaj sobie odpuścimy. Ponieważ on, on jest coraz bliżej. A ja nie chcę, żeby on był... Nie, tu byliśmy. Tak, on jest coraz bliżej. Nie obchodzi mnie, że coś mi na łeb spada. Tutaj. Dobra. Lecimy dalej. Schody. Tutaj jeszcze nie byliśmy. Dobra, jest okej. To jest bardziej creepy. Lewo, prawo. Dobra, idziemy tutaj. Wentyle... Wentylacja. Oj, kochani, tutaj by nas, myślę, że ten człowieczek nie dopadł, ale, ale, ale w wentylacjach jest jeszcze bardziej creepy. Dobra, mamy kartkę kolejną. Tu byliśmy. Dobra, idziemy teraz może, może tutaj. Dobra. Mamy korytarz. Okej. W ogóle widać mnie, bo ja siedzę tak... Nie. Nie, jest okej, dobra. Tu przeskoczę, czy nie przeskoczę? Nie. Zapomniałem zasejwować. Fuck that shit. Ech. Restart. Dobra, zbieramy szybko kartki. Żeby ten za nami koleś... A nie, nie ma go. Zgubiłem coś? Nie, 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 nie.
Co zgubiłem? Wszystko wziąłem. Dobra. Idź mi stąd. Idź mi stąd, powiedziałem. Ja już o niczym nie zapomniałem. Dobra, jedziemy jeszcze raz od nowa, bo, bo, bo. Ja przybliżę może troszkę. Sprawdzę, jak idzie, dobra. Idzie git. Przepraszam, że tak sprawdzam, ale po prostu chcę dla was jak, dla was jak najlepiej to nagrać. No siedem. Niestety nie możemy ponownie wziąć. Dobra. Zbieramy kartki od nowa. Hmm, tu nie ma. Hmm. Dobra, spokojnie. Tu też nie ma. Ale to tylko na tym polega. Dobra. Creepy. Słyszę karteczkę? Jest karteczka. Nie ma to jak zbierać całą książkę po całym... po całym budynku. Słyszę kartkę. Dobra, po kartce. Ciekawe, gdzie nas zaskoczy ten dymaniec. Ale czuję, że, że ju, ju, już, już zaraz będzie. Tu jest kartka. I teraz idzie, idzie gdzieś nasz dymaniec. Czuję go. Nie, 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 tutaj, tutaj. Weź tą kartkę i, i, i idziemy stąd. Dobrze.
Idź stąd. Matko Boska. Od dwóch stron. Jezus Marian. W pułapce jestem. Skaczemy! E, właśnie zdałem sobie sprawę, że znowu nie zasejwowałem. Kompletny debil. Można sejwować? Właśnie się nie da, ej no. Albo będzie się dało zaraz. Dobra, szybko latarka. Szybko zbieramy tutaj co trzeba. Bo Pan Bóg się rodzi. Dobra. Idziemy znowu po to samo. Zabieramy naszą czcigodną siekierę. O, dobra. Latarka w ruch. Idziemy polować na kartki. Aha, aha. Mm. Nie, tutaj kartki nie słyszę. Pójdziemy tędy. Aha, dobra. Mamy jeszcze uratować jakąś córkę. Czyli gra nie polega tylko na zbieraniu tych kartek, tylko to ma swoją fabułę. Która przy tym gościu, co się wlecze za nami, z czarnym dymem, jakby palił nie wiadomo ile marihuany. Schudnij grubasie, bo się podłoga zawali. A mi sufit na głowę. Czuję go. Czuję go. On tu gdzieś jest. On już za, na, za nami idzie. Czuję go na kilometr. Nie ma. Dobra.
Klatki, kartki są rozrzucane chyba losowo. Byłem tu wcześniej? Byłem tu wcześniej, ale... Dobra, nieważne. Słyszę karteczkę. Ja pójdę tędy, bo tam słyszę tego, tego delikwenta. Pójdę prosto. Amunicja, tylko do czego mi ta amunicja? Widzę jego opadniętą szczękę. Nic mnie nie obchodzi, że coś mi się wali na głowę. Muszę słyszeć karteczki. Nie, tędy, tędy, tędy. Tędy ra... Zamykaj te drzwi. Nie da się zasejwować. Ja tam spadnę. A ten delikwent do mnie idzie. Z inwentora nie mam nic oprócz... Mam ręce, latarkę. No ale... To be loose, it's... It seems to be loose, co? Nie wiem, co to znaczy, może jedynkę. Potrzebuję łoma do tego. Mam zbudować do tego pomost, żeby się tam przedostać dalej. Kurde. Czuk. Mam przed sobą dziurę z kolcami, a za mną czarny murzyn. Co robić? Zobaczymy, co, co odpisze nasz specjalista od yy, rzeczy paranormalnych. Z powodu, iż z tyłu mamy tego murzyna, a tu mamy do zbudowania most, a na dole kolce to...
No ale łomu. Dobra, telewizor jest save pointem. No ale łomu nie mam, a dziurę mam. A dziurę mam. A za mną murzyn, a za mną murzyn. Dobra. Szukać. Jak skoro za mną jest typek z rozwaloną szczęką. Dobra, wiemy, że coś tu w, w każdym razie trzeba zrobić. Hmm? Łomu nie ma tutaj nigdzie. No to... Aha! Dobra. Jezu, jak szczęka mu opada, jakby banana chciał. <laughs> Nic nie było. Inwent albo latarka. To wiem. Lecimy od nowa. Szukamy łomu. Dobra. Nie patrzymy się, tylko idziemy. Będziemy to tyle razy po prostu robić, że nie wyrobię. Siedem. Lecimy jeszcze raz w takim razie. Szukamy łomu. Bez opuszczania jakichkolwiek pomieszczeń. Musimy go znaleźć. W kiblu łom też może być. Łomu nie ma. Tu tym bardziej. Również. To chy- chyba tu nie będziemy przeszkadzać.
Eee, to nie jest łom. Łom może być wszędzie. Okej. Dziękujemy Chucky, Chuckowi za porady. A, w, łom zna, można znaleźć w kiblu. Nie, no dobrze. Ja, ja, ja do kibli nic nie mam. Te, te, oprócz tego, że są w strasznych pomieszczeniach. Zgniłe zwłoki. Na ścianie łoma nie ma. Czuję go, że on się zbliża. Jest chyba po tej stronie. Yes. Yes. It's him. Dlatego skoro it's, it's, it's him. Idziemy. Nie, tu nic nie ma. Dobra, nie chcę wiedzieć, czy on idzie, czy nie. Lecz nie poddajemy się, idziemy dalej. Jedna kartka dalej, zawsze spoko. Zaraz pewnie mi z dupy wyskoczy naprzeciwko. No przepraszam, ale... Chyba ktoś nie chce, jak mu się przeszkadza w tych sprawach. Czysto. Faciu, straj szybciej. Dobra, kolejne kible. Nic. Nic. Pusto. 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 Pod ścianą na suficie też nic. Idziemy więc dalej. W kiblu tutaj puściutko. Lecimy dalej. Lewo, prawo, idziemy naprzód. Nie, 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 a tylko tu dziura będzie, to chyba się zabije.
Dobra, ale... Się zasiedziała w wannie. Easy, panie, panie. Mo, nie możemy pozwolić, by nas ten debilek dopadł. Gdyż to może się dla nas naprawdę źle skończyć. It's paranormal activity! Dobra, szukamy tego łomu i tego łomu nigdzie nie ma. Ale dobra. Karteczka. Gdzie on jest? Y, idziemy prosto. Łomu nadal nie ma. Y, on tu idzie, on tu idzie. Mamy karteczkę. Łomu nadal brak. Y, nie, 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 nie. Myślę, że na górę pójdziemy kiedy indziej. Na górę kiedy indziej. A łomu nadal brak. Dobra, mamy dziurę, ale... Telewizor jest save pointem. <gasps> O Boże.
Przed chwilą w kiblu nikogo nie było. Dobra, kochani. Będziemy próbować dalej w kolejnych odcinkach. To na tyle w tym odcinku. Przynajmniej udało nam się znaleźć kilka więcej kartek niż poprzednio. A więc jeżeli się podobało, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod tym filmem. Jeżeli kisiel też u ciebie się wyprodukował, <clears throat> napisz to w komentarzu. Ja tymczasem się z wami żegnam. Zapraszam do kolejnych filmów, do kolejnych odcinków na moim kanale, a więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie, bajo, żółwik.